Witajcie na kanale Bałwanoloszka, ja jestem Ewa i dzisiejszy film będzie wyjątkowy. Dlaczego wyjątkowy? Bo idą święta! A jak wszyscy bardzo dobrze wiemy, święta to jest taki wyjątkowy czas w roku, który potrafi wykrzesać w nas nawet te najgłębiej skrywane pokłady dobra i empatii. Dlatego zróbmy razem coś dobrego. Moje drogie lożki i lożkowie, nie jest tajemnicą, że ochrona zdrowia psychicznego w naszym kraju cebulą kwitnącym nie ma się najlepiej, a już w ogóle o kondycji tej dedykowanej najmłodszym pacjentom, to jak to mawiał klasyk, internet ma jednak moc, co udowodnił już niejednokrotnie, a my sami mamy możliwość dorzucenia takiej świątecznej cegiełki do poprawy tego stanu rzeczy.
Szkoda szczepić ryja.
Dokładnie tak samo jak podczas naszej ostatniej wspólnej akcji. W tym roku zaprosiłam do naszego kolędowania online prawdziwych wokalnych wyjadaczy, a samym koncertem chcielibyśmy zachęcić Was do wsparcia zbiórki założonej przeze mnie na rzecz Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, która od ponad 30 lat niesie szeroko pojętą pomoc dzieciom i młodzieży pokrzywdzonej w przestępstwach, w tym w dużej mierze właśnie wsparcie psychologiczne. Fundacja prowadzi m.in. telefon zaufania działający 24/7 oraz Centra Pomocy Dzieciom, ale co więcej, Dajemy Dzieciom Siłę udziela również wsparcia i informacji rodzicom, a także nauczycielom w zakresie przeciwdziałania i pomocy dzieciom przeżywającym kłopoty i trudności wynikające z problemów i zachowań ryzykownych, takich jak agresja, przemoc w szkole, kontakt z substancjami psychoaktywnymi, uzależnienia, depresję, targanie się na swoje własne życie czy zaburzenia odżywiania. Gdybyście chcieli jeszcze doczytać, czym dodatkowo zajmuje się ta fundacja, to link znajdziecie klasycznie w opisie tego filmu. Co do zbiórki, ja już swoje 3 grosze dorzuciłam, Was również do tego zachęcam. A żeby było jeszcze fajniej, to wszystkie pieniądze, które zostaną zarobione przez ten film do czasu zakończenia zbiórki, również zostaną na nią wpłacone. Dlatego polecam replayować ile sił w kciukach. Oczywiście, żeby wszystko było transparentne i czarno na białym, na moim Instagramie Pani Psycholożka wrzucę na story dowody wpłat oraz screeny z przelewów. No i co, moi drodzy, przenieśmy się magicznie do studia obok, gdzie już czeka na nas współlokator.
Jestem całkowicie poważnym mężczyzną. No to odpalam.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wstawka taneczna,
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Nie, czekaj, miałem śpiewać, zacząłem <laughs> głupoty robić. U mnie tego się nie śpiewało, to tą zwrotkę pomijaliśmy. Zresztą następną też. I następną też. I następną... Moja rodzina śpiewała tylko 3 zwrotki najwyraźniej. Resztę olaliśmy kompletnie.
Chwała na wysokości.
Chwała na wysokości,
A pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi.